Przywracam światy praojców i noce prakochanek, uciekam od pragnień cięższych niż kamienie skąpane w woni jaśminowców. Czasem widzę lesza pieszczącego klawisze jodeł. Rankiem zbieram zapachy śród leśnej topieli, tkam wielobarwne pajęcze kilimy, poleruję krople mgieł. Poezja na pewno rozwija wrażliwość człowieka. Poezja uczy tego, że właściwie wszystko może być nazwane innym językiem. To jest swoisty szyfr, który otwiera drzwi do świata wrażliwości.
To moje, ale i też twoje upadki, wiosny niepozbawione uroku i zimy pełne śniegowych bałwanów. Skrzywiona buzia, kiedy smakuje cytrynę. Nie lubię plastikowych sztućców, tak samo jak plastikowych uśmiechów. Dlatego często je.
Dziś gościliśmy 9. Festiwal Poezji Słowiańskiej w Państwowym Liceum Sztuk Plastycznych w Bielsku-Białej. Po raz kolejny. W zeszłym roku spotkanie odbyło się w internecie. Dziś dane nam było spotkać się na żywo i jest to wydarzenie, które wzbudza wiele emocji w młodzieży. Zawsze po tym spotkaniu z poetami i poetkami jest mnóstwo rozmów na temat tego, czym poeci i poetki zajmują się na co dzień, jakie tematy ich interesują.
Opowiadał o wszystkich bezmyślnych rewolucjach państwowych, przemysłowych, kulturalnych, koszulach rwanych na sztandary, tyranach, legionach, legendach i mitach.
Często, bardzo często odnoszę się do tego, co dotyczy każdego człowieka, do pasji. I wam polecam, obserwujcie się, obserwujcie się, co w was siedzi. Jedna lubi szydełkować, inny lubi rybki, poezja. Pasja, warto ją pielęgnować, ona nie napyskuje. Czy jest młodym, czy już babcią i dziadkiem, oddajesz się z takim uczuciem, miłością, tym, co lubisz, co kochasz.
Jest tam cicho, mało miejsca, bez zbędnych osób. Wnętrze całkiem przytulne. Wieczny bałagan w pokoju chłopaka.
Ja piszę dedykację dla znakomitej prozaiczki, która wplata elementy poezji do swego opowiadania i plasuje się w takim znaczącym nurcie literatury młodzieżowej, który polega właśnie na łączeniu prozy z poezją. Taka liryzacja prozy. I to jest wspaniałe, ponieważ dowodzi wielkiej wrażliwości współczesnych młodych ludzi.
Jagodowe czy zwykłe? Jeszcze pytasz? Pewnie, że jagódkowe.
Dzisiaj wypaliliśmy pół paczki. Wiem, że to niezdrowe, ale czasem trzeba. Teraz i tak rzadko to robię. To znaczy, wydaje mi się, że to jest tak dokładniej opisywanie prostych rzeczy w nietypowy sposób.
Na co dzień się nie interesuję poezją, ale uważam to za coś takiego ważnego w życiu każdego człowieka i każdy powinien doświadczyć w pewnym stopniu poezji.
No i liczę też na to, że młodzież z czasem dołączy do festiwalu jako czynni uczestnicy i uczestniczki, to znaczy, że będziemy też słuchać ich twórczości.
Nazywam się William Bern. Uczestniczę jako gość festiwalu pierwszy raz w swoim życiu. Czuję się niesamowicie wyróżniony, że poeta, który jeszcze nic nie wydał, żadnej papierowej swojej wersji, ani jakby to ująć, nie jest laureatem żadnego konkursu, dał radę się tutaj dostać i może prezentować się na swoim debiucie. Oprócz samego natchnienia poezja daje szczęście. Szczęście, smutek, wszystko to, o czym każdy poeta raczy pisać, to jest moc, którą poezja ze sobą niesie. Emocje. To wszystko to jest właśnie poezja.
Odwiedza nasz ogródek zawsze o zmierzchu. Słyszymy, jak w jego pyszczku pękają skorupki ślimaków.
No ja miałam zaszczyt porozmawiać dzisiaj z profesorem Marianem Kisielem, który najpierw przedstawia się zawsze go jako profesora, a po drugie poetę, ale ja uważam, że na początku jest poetą. No i rozmawialiśmy o czym? O dwóch najważniejszych tematach, między którymi tworzy się wielka literatura. O śmierci i o życiu. Dodatkowo o miłości.
Nie. Jestem obrażona na samą siebie, że pozwalałam na wszystko czasowi. Może pomogłoby, gdybyśmy zmieniły się miejscami?
Ja myślę, że warto się spotykać w konwencji przyjacielskiej przede wszystkim, bo to jest dobrze, kiedy rozmawiają ze sobą ludzie sobie bliscy albo ludzie, którzy są ciągle siebie ciekawi. To jest najważniejsze. Nigdy nie mamy tej pewności, że ci, którzy nas słuchają, są nas ciekawi, prawda? Bo może być przecież zupełnie inaczej. Może mogą uznać, że ten rodzaj wrażliwości albo ten rodzaj otwartości im zupełnie nie odpowiada, ale kiedy spotykają się z sobą ludzie będący w przyjaźni, i to wieloletniej przyjaźni, ludzie, którzy ciągle interesują się tym, co jest u nich, to trzeba przyznać, że takie spotkania są jakby jeszcze jednym darem dla nich, że mogą porozmawiać może jeszcze głębiej, intymniej i ciekawiej właśnie dla siebie, żeby jeszcze lepiej siebie poznać. Ostatecznie Takie spotkanie poetyckie niczym nie różni się od innego spotkania, takiego spotkania przyjacielskiego. A jeżeli takie spotkania są możliwe, to tylko chyba świadczy o tym, że jako ludzie potrzebujemy takiego właśnie kontaktu.
Nie boi się i węszy w lekko przyciętej trawie. Fuka i tupie, stroszy igiełki znienacka. Zagląda też do sąsiada, który dokarmia koty, zapewne mu opróżnia wystawione miseczki. Dzielimy się nim bez słów, choć każdy chciałby powiedzieć: zagość u mnie na dłużej.
Bolo mi veľkou cťou, že som dostal pozvanie na 9. ročník Beskydského festivalu poézie slovanskej, pretože s Ryszardom Grajekom sa veľmi dobre poznáme už spred niekoľkých rokov, spred minulých festivalov a nevedel som sa dočkať, kedy sa opäť stretnem s mojimi poľskými priateľmi. Takže pozdravujem všetkých Poliakov, poľskú poéziu a nech nám ďalej kvitne v tejto ťažkej dobe pandemickej.
O czym rozmawiają poeci podczas festiwalu poetyckiego?
Poeci rozmawiają o fotografii. <laughs> Dzielimy się, bo tak, tu jest wspaniały fotograf.
Łączymy się. Dzielimy się, ale się tu łączymy oczywiście.
Dzielimy i łączymy, absolutnie. W tym dzieleniu jesteśmy bardzo połączeni, dokładnie. No, ale tak, poeci rozmawiają o fotografii jako kolejnej formie poezji. Jak to Ryszard Grajek powiedział na wykładzie, prawda? Każda sztuka się przenika z poezją, poezja z innymi formami sztuki, wizualnymi także i to jest piękne.
Ponieważ sztuki są wizualne i słyszalne.
I słyszalne, dokładnie. No, a my uprawiamy obie dwie.
Tak. Oba dwa. Szare, burę.
Co tutaj się będzie działo teraz?
Tutaj to się będzie działo. Koniec świata, proszę pana. Koniec świata. Poeci będą czytać swoje wiersze.
Przyjaciele są jak ciche anioły, które podnoszą nas, kiedy nasze skrzydła zapominają, jak latać.
Na pytanie z geografii, gdzie płynie Bug, większość abiturientów odpowiadała: Boga nie ma, nie istnieje, co wywołało głębokie zaniepokojenie katechetów.
Myślę przede wszystkim, że jest to tutaj wielka siła, wielka bomba energetyczna, takiej właśnie tej siły poezji, siły ducha, siły sumienia, siły nadziei w to, że warto robić to, co się robi dzisiaj dla innych ludzi. Bo to, że dzisiaj my sami w sobie jako poeci wiemy o tym, że coś piszemy, coś tworzymy, coś robimy, ale musimy mieć <clears throat> tą przekładnię tego faktu, żeby to trafiło do innych ludzi. Co prawda dzisiaj mamy poezję, jest bardzo trudno się przebić dzisiaj z poezją do ludzi, ale przecież poezja pozwala myśleć, pozwala rozwinąć pewne ośrodki myślenia, który został człowiek wyposażony. I człowiek może i powinien iść tą drogą, drogą po prostu delikatności, miłości, prawdy, nadziei, sumienia i przede wszystkim nadziei w to, że świat będzie inny, że my będziemy inni i że my jak gdyby przeniesiemy te wartości na inne grunty. To jest bardzo ważne. Moim zdaniem ja uważam, że tak to wszystko funkcjonuje i tak to powinno funkcjonować.
Wielka woda opada. Słowa klęsną. Trwała okazuje się tylko dotąd mało widoczna miłość własna.
W życiu każdego człowieka poezja jest potrzebna. To się mówi o takiej sferze sacrum i sferze profanum. Sacrum, czyli takiej odświętnej. W poezji jest coś odświętnego, w religii, w poezji. No, każdy człowiek musi mieć w sobie trochę poezji.
Żeglujemy obok siebie, połączeni niewidzialną nicią. O mnie nic nie wiesz, o tobie nic nie wiem. Nie, nie wiem, nie. Nie, nie wiem, nie.